Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w tej środowej kromce słowa i posłuchajmy dzisiaj słów z Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy, a natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło, a wszyscy, którzy to słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka pańska była z nim. Dzisiaj widzimy Zachariasza i Elżbietę. Zachariasz zaniemówił, jego żona mówi w jego imieniu. Uzupełniają się nawzajem. O czym to świadczy? Co ten obraz mi mówi? Że w miłości uzupełniamy swoje wzajemne braki. Zachariasz chwilowo nie może mówić, to mówi w jego imieniu Elżbieta. A on ją wspiera tak, jak potrafi, poprzez gesty. I w ten sposób swojemu dziecku nadają imię Jan. I właśnie w tej całej takiej trudnej, nieoczekiwanej sytuacji nadają imię Jan, oznacza, które oznacza łaskawość Boga. Oznacza Boga, który przychodzi ze swoją łaską w taki sposób, że odbiera nam mowę. Przypomnij sobie taką sytuację, w której Pan Bóg przyszedł do ciebie z konkretną łaską, a twoją reakcją było zaniemówienie, zblokowanie, zatrzymanie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.